Witajcie na kanale megadyskont kropka p l. Dzisiaj w naszym basenie zaprezentujemy Lalaloopsy puszczającą bańki mydlane. Lalaloopsy robi piękne bańki mydlane. Spójrzcie tylko. Ale już ma piękną mydlaną koronę. Im więcej będziemy ją naduszać, tym więcej baniek mydlanych utworzy. Jeżeli lubicie bawić się w wannie albo w basenie ogrodowym, to ta lalka na pewno sprawi Wam wiele la-, radości. Mamy też jej kolegę, który pomoże jej wszystko spłukać. Lalaloopsy może też pływać. Cała może zanurzyć się w wodzie, może też nurkować. Ma piękne kolory i ogonek lśni w słońcu i rusza się pod wpływem wody. Jeżeli lubicie bawić się zabawkami takimi jak Lalaloopsy, pamiętajcie, żeby koniecznie odwiedzać nasz kanał megadyskont kropka p l, gdzie zobaczycie więcej zabawek.